Przechodzące niedawno nad Szczecinem burze poczyniły sporo strat, zwłaszcza w drzewostanie. Stąd też zdarza się, że strażacy jeszcze długo po burzy muszą usuwać skutki nawałnic. Czasami zdarza się, że nadwyrężone gałęzie podczas burzy łamią się dużo później i tak było ostatnio przy ulicy Celulozowej, gdzie spory konar wierzby runął na rurociąg i zawisł niebezpiecznie nad ulicą. Sprawę uratowali strażacy z J R G cztery i J R G pięć, którzy bardzo szybko uporali się ze zwisającymi gałęziami. W czasie, gdy strażacy wycinali konar wierzby, podszedł do nich jeden z mieszkańców i zgłosił niebezpiecznie zwisający konar w innym miejscu, który zwisał tuż nad drogą i do tego przy lokalnym sklepiku osiedlowym, co stwarzało również bardzo duże zagrożenie. Strażacy po sprawdzeniu miejsca również i tam podjechali i usunęli zwisający niebezpiecznie konar. To pokazuje, jak ważne są również kontrole po burzach, które powinni przeprowadzić zarządcy terenu. Niestety niektórym kierowcom fantazja ułańska nie pozwoliła na poczekanie kilku minut i pozwolili sobie na jazdę chodnikiem, przeszkadzając strażakom w akcji.